Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na briefingu prasowym sekretarza stanu w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, ministra Marcina Przydacza, szefa Biura Polityki Międzynarodowej. Dzisiejszy briefing poświęcony jest ostatniej sytuacji w Polsce, aktami sabotażu, które miały miejsce na terenie Rzeczpospolitej. Bardzo proszę, panie ministrze.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Rzeczywiście żyjemy w bardzo niespokojnych i niestabilnych czasach. Jeszcze nie tak dawno wszyscy interesowaliśmy się tym, co się dzieje nad polskim niebem po wtargnięciu na terytorium Polski 21 dronów pochodzenia rosyjskiego, z kierunku rosyjskiego, wysłanych celowo przez Rosję po to, aby zdestabilizować i przetestować rzeczywistość polską, europejską i natowską, a już po kilkunastu dniach, w kolejnych dniach, w weekend dowiadujemy się o akcjach sabotażu prowadzonych przez agenturę rosyjską, prowadzonych aktach mających na celu tak naprawdę działanie terrorystyczne w Polsce. Jaki jest cel, szanowni państwo, tych działań? Testem jest oczywiście przetestowanie naszej reakcji, naszych zdolności do obrony, naszej odporności, zarówno w sensie politycznym, jak i społecznym, ale celem tego działania jest także próba skłócenia wewnętrznie Polaków, skłócenia Polaków wokół tej sprawy, napuszczenia jednych na drugich. I gdy dzisiaj Władimir Putin ogląda wystąpienie ministra spraw zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej w Sejmie, myślę, że pojawił się na jego twarzy uśmiech, że pojawiają się oklaski, bo właśnie o to chodziło Putinowi i Federacji Rosyjskiej, aby napuszczać Polaków jednych na drugich, aby w sytuacji, w której jesteśmy w zagrożeniu, trzeba sobie to wprost powiedzieć, zamiast zajmować się ujęciem sprawców, zamiast zajmować się zabezpieczaniem polskiej infrastruktury, w tym infrastruktury krytycznej, minister polskiego rządu atakuje kogo? Nie Federację Rosyjską, nie Władimira Putina, tylko atakuje polskiego prezydenta. Prezydenta, który został wybrany nie tak dawno głosami rodaków, głosami Polaków. To jest sytuacja absolutnie nie do zaakceptowania. Ja apeluję z tego miejsca do ministra Sikorskiego o opamiętanie. Panie ministrze, proszę się opamiętać. To nie jest czas na kłótnie, to nie jest czas na pańskie wewnętrzne emocje. Ja rozumiem, że pewne rzeczy panu w życiu nie wyszły, że nie wszystkie pana pomysły życiowe zostały zrealizowane. Mówi pan, że pan prezydent raczej powinien zostać premierem. No ja wiem, że pan trzykrotnie próbował zostać prezydentem, nie udało się, nawet pańscy koledzy z partii pana nie wybrali. Ale niech się pan opamięta w tym Trudnym dla polskiego bezpieczeństwa czasie. Jesteśmy zobowiązani konstytucją, a przede wszystkim interesem bezpieczeństwa państwa polskiego do współpracy. I tak mówi konstytucja, tak też mówi wyrok Trybunału z 2009 roku, o którym zdajecie się państwo czasami zapominać, że tak prezydent jest zobowiązany do współpracy z rządem, jak i rząd z prezydentem. Prezydent ma swoje kompetencje w zakresie polityki międzynarodowej, także i polityki wewnętrznej i również rząd ma takie kompetencje. Trzeba ze sobą współpracować i wielokrotnie prezydent Nawrocki powtarzał, że drzwi pałacu są otwarte na tę współpracę, zwłaszcza w polityce bezpieczeństwa. W polityce bezpieczeństwa wydarzyło się za sprawą prezydenta Nawrockiego w ostatnim czasie bardzo, bardzo dużo. Wystarczy przypomnieć coś, co dzisiaj nie wybrzmiało w polskim Sejmie, czyli deklarację naszego kluczowego sojusznika amerykańskiego, czyli prezydenta Stanów Zjednoczonych, kluczowego sojusznika, bo przecież NATO opiera się przede wszystkim na sile amerykańskiej. W części także na europejskiej, ale dopóki Europa nie odbuduje swoich zdolności zbrojeniowych, to jednak Ameryka pozostaje ciągle gwarantem bezpieczeństwa europejskiego. I za sprawą wizyty pana prezydenta Nawrockiego w Waszyngtonie uzyskaliśmy zapewnienie, którego to zapewnienia nie mają inne państwa. Niech pan spojrzy na Rumunię, niech pan spojrzy na inne państwa o obecności amerykańskiej w Polsce. Dzięki tej dobrej relacji 10 tysięcy żołnierzy amerykańskich zostaje w Polsce, a być może jest jeszcze szansa na to, aby ta obecność się zwiększyła. Trzeba tylko nad tym popracować. I my nad tym pracujemy. Nie tak dalej jak wczoraj spotykałem się z ambasadorem amerykańskim po to, aby właśnie o takich sprawach rozmawiać. O tym, jak zabezpieczyć Polaków, jak wzmocnić nasze bezpieczeństwo. Rozmawiamy z sojusznikami, z partnerami, także i w Europie, bo, szanowni państwo, Unia Europejska jest naszym naturalnym środowiskiem, środowiskiem bezpieczeństwa, środowiskiem współpracy gospodarczej, środowiskiem współpracy politycznej, choć ta Unia nie jest bez wad i wszyscy się co do tego zgadzamy. W wielu aspektach ta Unia jest daleka od naszych marzeń. Na pewno od moich marzeń jestem przekonany, że także i od marzeń wielu, wielu Polaków, od marzeń samego pana prezydenta, bo my chcemy Unii, która w wielu aspektach tworzy przestrzeń wolności i możliwości zachowania suwerenności państw członkowskich, a nie Unii, która posługuje się instrumentem dyktatu. My chcemy Unii, w której Polska będzie miała możliwość oddziaływania, zabierania głosu, a nie Unii, która tylko wsłuchuje się w głos płynący z Berlina. Tak jak powiedzieli niektórzy politycy związani z tą dzisiejszą koalicją, porównując Polskę do zwierzątka, które trzeba, skoro się je w jakimś sensie oswoiło, to trzeba się nim opiekować. Nie, Polska jest Suwerennym państwem, które ma swoje interesy. W wielu aspektach zbieżne z państwami Zachodu, czasami te interesy się rozbiegają, jak na przykład w sprawach migracyjnych, jak na przykład w sprawach Zielonego Ładu. I tutaj pan prezydent będzie twardo stał po stronie interesu państwa polskiego. Ale jasnym jest, że dla nas wszystkich największym zagrożeniem dla naszego bezpieczeństwa pozostaje i jest Federacja Rosyjska. O tym mówią dokumenty natowskie, o tym mówił wielokrotnie także i pan prezydent Karol Nawrocki. Próba imputowania prezydentowi Nawrockiemu zbyt miękkiej postawy wobec Rosji jest jakimś kompletnym absurdem. Pan prezydent Nawrocki jest człowiekiem ściganym przez Władimira Putina, a Radosław Sikorski jeszcze nie tak dawno mówił, że Rosja powinna stać się członkiem NATO. Chciał wpuścić konia trojańskiego do Organizacji Paktu Północnoatlantyckiego. Chciał wpuścić Rosję do NATO. Wyobrażacie sobie państwo, że Rosja dzisiaj byłaby częścią NATO? Czy ono na pewno zapewniałoby nasze bezpieczeństwo w sytuacji, w której jedno państwo atakowałoby drugie? A przecież były też takie głosy, jak pana premiera Donalda Tuska, który mówił, że nie chce, aby Polska była w jakiejś antyrosyjskiej krucjacie. Przypomnijcie sobie państwo, kto wtedy już po ataku Rosji na Gruzję stał po stronie interesu rosyjskiego, a kto twardo stał po stronie interesu państwa polskiego i także i bezpieczeństwa państwa polskiego. My, szanowni państwo, apelujemy do strony rządzącej, aby się opamiętała, aby zaczęła współpracować, aby przestrzegała konstytucji. Bo jeśli dzisiaj słyszę w Sejmie, że cytowany jest artykuł 133, to szkoda, że pan minister nie zacytował ustępu drugiego, który mówi: prezydent Rzeczypospolitej Polskiej mianuje i odwołuje ambasadorów. Dlaczego pan sparaliżował polską służbę zagraniczną? W 50 placówkach nie mamy dzisiaj ambasadorów za sprawą waszej decyzji. Ci ambasadorowie są dzisiaj w Warszawie, zamiast pracować na rzecz Polski, przedstawiać między innymi tę sytuację związaną z aktami sabotażu, nie mogą tej pracy wykonywać. Nie mogą wykonywać dlatego, że ze względów politycznych polska służba dyplomatyczna została sparaliżowana. I na końcu wreszcie uważamy, że cała ta konferencja i próba ataku na prezydenta ma na celu odwrócenie uwagi od nieudolności polskiego rządu i służb podległych polskiemu rządowi. Akt sabotażu został najpewniej dokonany przez dwóch dywersantów, przez dwóch agentów pochodzących z kierunku wschodniego, najpewniej z Rosji. I gdzie są ci ludzie? Dlaczego ich nie zatrzymaliście? Uciekli, przejechali niepytani przez nikogo przez polsko-białoruską granicę. To jest odpowiedzialność premiera Tuska, pana ministra Sikorskiego, koordynatora służb specjalnych. Dlaczego tych agentów rosyjskich nie zatrzymano w Polsce? Dzisiaj próbuje się odwracać uwagę od tej dyskusji, od nieudolności tego rządu Rozniecaniem kłótni i wpisywaniem się tak naprawdę w scenariusz pisany w Moskwie. Bo tak, szanowni państwo, Moskwa chce, abyśmy się wewnętrznie kłócili, abyśmy się wewnętrznie obrzucali inwektywami. I w ten scenariusz wpisał się dzisiaj minister spraw zagranicznych. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Teraz czas dla państwa. Jeżeli macie jakieś pytania, bardzo proszę. Proszę o przedstawienie się i podanie redakcji, którą państwo reprezentują.
Magdalena Wierzchowska w Polsce 24. Panie ministrze, czy będzie zwołana Rada Bezpieczeństwa Narodowego? Apeluje o to partia Razem i takie gdzieś chyba nieoficjalne głosy też się pojawiły, że jest taka potrzeba. To pierwsze pytanie. A drugie komentarz Marek Siwiec, szefem Kancelarii Sejmu. Co pan na to?
Co do Rady Bezpieczeństwa Narodowego, jak państwo wiecie, konstytucja stanowi, że Rada Bezpieczeństwa jest ciałem doradczym prezydenta i to prezydent decyduje osobiście, kiedy z takiej porady Rady Bezpieczeństwa Narodowego będzie chciał skorzystać. Mamy tutaj swoje doświadczenia w ostatnich tygodniach i miesiącach. Często niestety przez stronę rządową to forum jest wykorzystywane do rozgrywki politycznej. Prezydent nie podjął w tym zakresie jeszcze decyzji. Jeśli będzie potrzeba, to oczywiście z tego instrumentu skorzysta, ale to, o co z tego miejsca ja mogę zaapelować jeszcze raz, wnosząc o współpracę, do której my jesteśmy gotowi, to to, aby przesyłać wszelkie i przekazywać wszelkie informacje prezydentowi Rzeczypospolitej jako zwierzchnikowi Sił Zbrojnych. A pamiętamy, szanowni państwo, że jeszcze nie tak dawno pan premier zabronił szefom służb specjalnych pojawiania się w Pałacu Prezydenckim, przyjścia na rozmowę z prezydentem o sprawach dotyczących bezpieczeństwa. Ja mam też swoje przekonanie, że wiele z tych informacji, które były kluczowe z perspektywy zbadania tej sprawy dotyczącej sabotażu, nie trafia do Pałacu Prezydenckiego. Prezydent jest celowo przez służby podległe panu Tuskowi pomijany w wielu aspektach, jeśli chodzi o informacje dotyczące bezpieczeństwa państwa polskiego, a to grozi niestabilnością, to grozi niestety możliwością dalszego rozgrywania przez naszych przeciwników, zagranicznych przeciwników politycznych tej sytuacji, bo co do tego nie mam żadnych wątpliwości, że Rosja będzie chciała dalej próbować nas osłabiać. Osłabia nas właśnie poprzez tego typu działanie i poprzez między innymi ograniczanie możliwości pozyskiwania informacji przez głowę państwa. Marek Siwiec. Szanowni Państwo, no ja jako człowiek urodzony jeszcze za czasów PRL-u, ale wychowany już w wolnej Polsce, miałem takie głębokie przekonanie, że komuniści i postkomuniści odejdą już w końcu w niebyt polskiej polityki, że ocenimy ich wszyscy jednoznacznie, no ale jak wiemy, była taka część elity postsolidarnościowej, która, jak wskazywał pan Czarzasty, pan marszałek już Czarzasty, dogadała się z komunistami. Efektem jest to, że dzisiaj drugą osobą w państwie jest postkomunista, a jego szefem kancelarii zostaje jego kolega z tamtej jeszcze epoki, człowiek, do którego chyba prowokacyjnych działań, na przykład wyśmiewających Ojca Świętego, wszyscy mamy głęboką pamięć. Na pewno nie buduje to naszego przekonania co do sprawności funkcjonowania tej kancelarii, ale z tego miejsca mogę tylko też zaapelować do tych wszystkich członków Solidarności, tych wszystkich, którzy wierzyli głęboko, że Solidarność może być pewną odmianą, że będzie odmianą po systemie komunistycznym, bo przecież wielu z nich dzisiaj głosowało na koalicję rządzącą, głosowało 13 października. Czy takiej Polski chcieliście, żeby drugą osobą w państwie był pan Czarzasty? Czy wy jako odwołujący się do etosu Solidarności uważacie, że to jest słuszny kierunek, w którym Polska powinna podążać? Wy, dzieci Solidarności, wy, dzieci tamtej pierwszej wielkiej Solidarności, czy dzisiaj jesteście zadowoleni z tego, że reprezentuje was pan Czarzasty i pan Siwiec? Ja nie jestem.
Bardzo proszę, pani redaktor.
Dzień dobry, Michalina Czepita, TVN24. Panie ministrze, w bardzo mocnych słowach mówił pan o wystąpieniu ministra Sikorskiego, między
Nie, w bardzo prawdziwych słowach, to nie wiem, czy są mocne.
innymi to, że właśnie Władimir Putin uśmiechał się słuchając tego wystąpienia. To mam pytanie, czy myśli pan, że Władimir Putin nie uśmiechał się także, kiedy 11 listopada, w dniu Święta Niepodległości, prezydent Karol Nawrocki ani słowem nie mówił wtedy o zagrożeniach, jakie płyną ze strony Rosji, a przecież już byliśmy po tych atakach, o których teraz chociażby pan wspomniał, wrześniowych atakach dronów.
Myślę, że wręcz mógł powiedzieć: wot maładiec, wot maładiec.
Także na tym marszu było sporo antyunijnych haseł, nie było antyrosyjskich haseł i nie było nic ze strony pana prezydenta. Ja jeszcze też przytoczę, posłużę się cytatem, co pan prezydent mówił.
Do czego pani zmierza, pani redaktor? Proszę powiedzieć, jaka jest pani teza w tej sprawie?
Zmierzam do tego, że pan, to nie jest teza, tylko pytanie. Pan prezydent mówił, część polskich polityków gotowa jest do tego, aby po kawałku oddawać polską wolność, niepodległość i suwerenność obcym instytucjom, trybunałom, obcym agendom Unii Europejskiej. Czy dzisiaj w obliczu zagrożenia ze strony Rosji nie wypadałoby, żeby pan prezydent Karol Nawrocki chociażby w dniu Święta Niepodległości mówił o zagrożeniach ze strony Rosji, a nie ze strony Unii Europejskiej? To jest pytanie. Dziękuję.
Dziękuję.
Rosja jest zagrożeniem dla bezpieczeństwa Rzeczypospolitej, dla stabilności w Europie Środkowej, tak naprawdę na całym kontynencie europejskim. To Rosja rozpoczęła wojnę pełnoskalową wobec Ukrainy, to Rosja zaatakowała wcześniej Gruzję, później Donbas, Krym, to Rosja prowadzi operacje hybrydowe. Wtedy, kiedy Rosja prowadziła te wszystkie agresywne działania, byli tacy politycy i były takie państwa w Unii Europejskiej, które chciały się z tą Rosją dogadywać. Cytowałem już, minister Sikorski chciał wejścia Rosji do NATO, a pan premier Tusk mówił, że nie będzie w antyrosyjskiej krucjacie, tylko z Rosją chce współpracować taką, jaką ona jest. Z tą Rosją, która już dopuszczała się mordów politycznych, a patroni polityczni tego obozu politycznego rządzącego w Polsce, jacy zasiadają w Berlinie, Handlowali z Rosją gazem na niebagatelną skalę, za miliardy, miliardy euro. Ale jeśli mnie pani pyta, tak, Rosja jest zagrożeniem. Mogę nawet zacytować marszałka Piłsudskiego. Biała czy czerwona Rosja zawsze będzie zagrożeniem dla Polski. To jest rzecz oczywista i dla pana prezydenta to jest rzecz oczywista, też jako osoba, która jest ścigana przez Władimira Putina, jako osoba, która całe swoje dorosłe, profesjonalne życie historyka, później dyrektora Muzeum II Wojny Światowej, szefa IPN-u, prowadził w celu budowania polityki pamięci, ale zwalczania także i wpływów rosyjskich. To przecież Karol Nawrocki jako szef IPN-u doprowadził do no, de facto zniszczenia dziesiątek pomników rosyjskiej dominacji w Polsce. Tych pomników, pod których środowisko związane raczej z panią redaktor i z jedną z gazet w 2010 roku chodziło zapalać znicze. Pamięta pani taką akcję? Zapal znicze na grobie Sowieta? Bo to środowisko liberałów i lewicy proponowało, żeby no, w jakimś sensie dziękować, rozumiem, Sowietom za to, co przynieśli do Polski. Więc środowisko związane z pani gazetą, z pani telewizją, z Gazetą Wyborczą niestety nie ma tutaj pełnego umocowania do tego, aby uczyć kogokolwiek antyputinizmu i antyrosyjskości. Dziękuję bardzo.
A panie ministrze, nie uważa pan, że tego właśnie zabrakło w wystąpieniu Karola Nawrockiego w takim ważnym dniu, jaki jest Święto Niepodległości? Mówił pan tutaj o tych zagrożeniach płynących ze strony Rosji. To czy pan prezydent w takim ważnym dniu, kiedy przemawiał do Polaków, nie powinien właśnie tego, na tym się skupić?
Mam wrażenie, że nie do końca uważnie słuchała pani mojej odpowiedzi na poprzednie pytanie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Proszę bardzo, panie redaktorze.
Dzień dobry, Michał Dzienyński, Radio Z. Pytanie jako do prezydenckiego ministra, ale także byłego wiceszefa dyplomacji. Czy zdaniem pana zamknięcie konsulatu w Gdańsku to jest wystarczający jakby krok, czy być może te stosunki dyplomatyczne z Rosją powinny być zerwane lub też jeszcze bardziej ograniczone? I drugie pytanie, chodzi mi o stosunki Polski-Białoruś. Została otwarta granica. Od 2 dni mamy chyba 0 przekroczeń na granicy polsko-białoruskiej. Jak pan to ocenia i czy Kancelaria Prezydenta również bierze udział w ewentualnych rozmowach dotyczących uwolnienia Andrzeja Poczobuta? Bo to jest, jak rozumiem, jedna z kart przetargowych.
Jasne.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie redaktorze.
Trzy tematy dotyczące obecności konsularnej i dyplomatycznej. Trzeba mieć świadomość, że to jest w zasadzie decyzja natury symbolicznej, choć my ją oczywiście nie tylko akceptujemy w Pałacu Prezydenckim, co pochwalamy. Uważamy, że w takim kierunku należy postępować. Zresztą Pałac Prezydencki o tym wiedział wcześniej, że takie plany są możliwe do wdrożenia. Nie uważam, aby konsulowie, dyplomaci rosyjscy w jakikolwiek sposób pozytywny przekładali się do relacji międzynarodowych, wręcz przeciwnie, pełnią tutaj często rolę destrukcyjną. Natomiast trzeba mieć świadomość, że to nie zamyka sprawy i nie rozwiązuje w żaden sposób sprawy. Kluczowe, panie redaktorze, było złapanie tych sabotażystów, tych dywersantów, a oni uciekli. Uciekli za sprawą nieudolności pana Siemoniaka, pana Sikorskiego i pana Tuska. Trzeba to sobie wprost powiedzieć. Dokonano aktu terroru w Polsce i przez nikogo nie pytani ci ludzie po prostu przekroczyli polsko-białoruską granicę. Przecież to jest kompromitacja. Kompromitacja tego układu rządzącego i na to trzeba zwrócić uwagę. Co do granicy polsko-białoruskiej, no widzi pan, przez tą właśnie granicę, otwartą granicę przez pana Donalda Tuska przekroczyli, bo w Terespolu, choć Terespol, jak wiemy, funkcjonował także i wcześniej, natomiast otwierana granica powoduje, że więcej potencjalnych szpiegów, potencjalnych agentów może przedostawać się na terytorium Polski albo z tej Polski wyjeżdżać, więc my zalecamy tutaj daleko posuniętą ostrożność. Jeśli zaś chodzi o dialog ze stroną białoruską, w bezpośrednich kontaktach pomiędzy prezydentem Polski a autorytarną władzą białoruską w oczywisty sposób nie ma, ale wiemy, że taki dialog jest prowadzony za sprawą chociażby dyplomatów amerykańskich. Mogę pana zapewnić, że dla pana prezydenta sprawa wolności Andrzeja Poczobuta jest absolutnym numerem jeden, jeśli chodzi o relacje z Republiką Białorusi i fakt, że Andrzej Poczobut został nie tak dawno odznaczony zaocznie, bo nie ma go dzisiaj w Polsce i nie ma możliwości w ogóle cieszyć się swoją wolnością, ale został odznaczony orderem Orła Białego, pokazuje, jak ważna to dla polskiej tożsamości jest postać, choć jak wiemy, to jest obywatel Białorusi, Polak z pochodzenia, Polak na pewno w sercu, wielki bohater, nawołujący raczej do historii Wielkiej Rzeczypospolitej, Rzeczypospolitej wielu narodów, bo jestem przekonany, że tak powiedziałby dzisiaj Andrzej Poczobut o relacjach z innymi narodami zamieszkałymi tutaj w Europie Środkowej i Wschodniej. Kiedyś funkcjonowaliśmy wspólnie w pokoju, no niestety za sprawą Federacji Rosyjskiej te niesnaski są rozniecane i myślę, że także niestety tej wrogiej działalności ulega także i naród białoruski. Naród białoruski, który co do zasady nigdy wrogi wobec Polski nie był.
Bardzo dziękuję. Proszę bardzo, panie redaktorze.
Radio TOK FM, Szymon Kępka. Panie ministrze, mówi pan, że dokonano aktu terroru w kontekście aktów dywersji. To jaki jest powód w takim razie, że prezydent dotąd nie zwołał Rady Bezpieczeństwa Narodowego? W przypadku incydentu z dronami ta rada była, odbywała się. Teraz, gdy mówimy o akcie dywersji, sprawie poważnej albo jeszcze bardziej poważnej, tej rady nie ma. Więc co stoi za brakiem decyzji o zwołaniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego?
Odpowiadałem już na to pytanie, panie redaktorze. Mam wrażenie, że Że nie trzeba się powtarzać. Rada Bezpieczeństwa Narodowego jest zgodnie z polską konstytucją ciałem doradczym. Prezydent korzysta z tego ciała wtedy, kiedy uważa to za stosowne. Nie jest wykluczone absolutnie, że w najbliższym czasie może do takich spotkań dojść. Natomiast w pierwszej kolejności oczekiwanie zostało wyrażone już wiele dni temu. Prezydent czeka na pełne informacje od polskich służb, aby móc w ogóle dyskutować, nawet w ramach Rady Bezpieczeństwa. Potrzebuje pełnego obrazu informacji, a tymczasem za sprawą decyzji Donalda Tuska prezydent jest pozbawiany możliwości kontaktu z szefami służb w tak trudnym momencie dla polskiego bezpieczeństwa, więc pierwsze rzeczy najpierw. First things first. Najpierw spotkanie, a później będziemy rozmawiać o ewentualnych radach doradczych dla pana prezydenta.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, panie redaktorze.
Daniel Machnowski, Republika. Mam tutaj pytanie o taką konsekwencję Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Czy pan tutaj jakąś konsekwencję dostrzega? Bo z jednej strony dowiadujemy się, że będzie zamknięty konsulat Federacji Rosyjskiej w Gdańsku, a z drugiej strony uruchamiane są dodatkowe połączenia autobusowe z Królewca do Warszawy, więc teoretycznie ułatwiamy przyszłym dywersantom możliwość dostania się do Polski. I czy w świetle tych informacji właśnie pojawiania się nowych połączeń autobusowych z Królewca do Warszawy, to zamknięcie konsulatu w Gdańsku to jest tylko taki zabieg PR-owy?
To w dużej mierze, tak jak mówiłem, jest zabieg natury PR-owej, symbolicznej, choć jeśli w tym konsulacie funkcjonowali ludzie wrogo nastawieni do Polski, a takie należy mieć nie tylko przypuszczenie, co założenie tak naprawdę, to oczywiście im mniej ich jest na terytorium Polski, tym lepiej. Natomiast szczelność polskich granic jest tutaj absolutnie kluczowa, bo można sobie wyrzucać dyplomatów, wypraszać ich z Polski, choć wiadomo, że to się najczęściej spotka z odpowiedzią, bo także i polscy dyplomaci będą wyproszeni z Rosji, a jednocześnie otwiera się granice z Republiką Białorusi, uruchamia się jakieś połączenia z Królewcem. No, nie buduje to poczucia bezpieczeństwa, ale mam, panie redaktorze, takie wewnętrzne przekonanie, że konsekwencja i spójność logiczna nie jest najmocniejszą stroną pana ministra Sikorskiego. To nie jest rzecz, z której jest znany, czyli ze spójności. Nawet w tym swoim dzisiejszym wystąpieniu. Z jednej strony mówi, że prezydent Rzeczypospolitej to jest tylko od reprezentowania, a z drugiej strony poprzedniemu prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu zarzuca złe wynegocjowanie traktatu lizbońskiego. To jeżeli jest ktoś tylko od reprezentowania, to negocjuje traktaty? Naprawdę, panie ministrze? Także spójność i koherencja to nie jest drugie imię Radosława Sikorskiego.
Dziękuję bardzo. Proszę, panie redaktorze.
Hubert Kowalski, TVP Info. Dzień dobry. Pan minister już wspominał o Włodzimierzu Czarzastym przy okazji pytania o Marka Siwca. Ja chciałem jeszcze o marszałka i o relację z prezydentem, bo wczoraj pan marszałek Czarzasty mówił tak.
Relacje z prezydentem będą na równoprawnych warunkach. Stąd pytanie, czy jak mają wyglądać, jak będą wyglądały te relacje, czy jakieś spotkanie, czy może prezydent wystosuje jakieś zaproszenie, czy może pan marszałek już jakieś zaproszenie do prezydenta wystosował, aby o tych relacjach porozmawiać, żeby to zapoznanie nastąpiło.
Relacje zapewne będą wynikały z gotowości także i strony sejmowej do ewentualnej jakiejkolwiek współpracy. Ja nie mam wiadomości na temat zaproszeń w jedną czy w drugą stronę, natomiast tutaj kompetencje i zadania obu urzędów, Urzędu Prezydenta i Urzędu Marszałka Sejmu reguluje konstytucja, regulują odpowiednie akty prawne i na pewno pan prezydent będzie w ramach tych aktów prawnych się poruszał, w ramach też dotychczasowej dobrej tradycji w tych aspektach, w których będzie to konieczne, na pewno jest gotowy do współpracy, choć jak może pan się spodziewać, jako antykomunista, jako człowiek, który całe swoje życie jednak zwalczał pozostałości po komunizmie, na pewno zbieżności ani politycznej, ani śmiem twierdzić także i takiej życiowej nie będzie tutaj pomiędzy prezydentem a panem marszałkiem Czarzastym. Natomiast no, odpowiedzialność za to, kto jest dzisiaj marszałkiem Sejmu, nie spoczywa na panu prezydencie, tylko na Donaldzie Tusku. To Donald Tusk zdecydował, że postkomunista będzie dzisiaj marszałkiem Sejmu.
Czyli spodziewa się pan, że raczej te relacje będą chłodne?
Myślę, że ze strony pana prezydenta te relacje będą profesjonalne.
Dziękuję bardzo. I ostatnie pytanie, bardzo proszę, pani redaktor.
Jeszcze raz Magdalena Wierzchowska w Polsce 24. Panie ministrze, proszę jeszcze o komentarz, bo wczoraj Donald Tusk mówił w trakcie swojego wystąpienia, że nie są ujawniane wizerunki tych osób odpowiedzialnych za akty dywersji, ponieważ trwają intensywne prace poszukiwawcze i tak dalej. Nadal nie wiemy dokładnie, jak ci ludzie wyglądali, natomiast na co zwracają uwagę internauci, jeśli chodzi o Marsz Niepodległości, to momentalnie policja tych, którzy mieli rację, odpalali, to momentalnie publikowała takie, czy no, jednak to nie jest poważniejsza sprawa, żeby wszyscy Polacy zobaczyli, kto ewentualnie się koło nich kręcił.
Panie redaktor, no nie chcę wchodzić tutaj w bardzo szczegółowe rozwiązania. No życzyłbym sobie, żeby ci sprawcy zostali jak najszybciej nie tylko zidentyfikowani, to powinno się odbyć już w pierwszych godzinach, ale przede wszystkim ujęci. A jeszcze ważniejsze jest to, aby zabezpieczyć Polskę przed tego typu działaniami w przyszłości, ale nie tylko poprzez patiomkinowskie działanie, że nagle wyśle się Wojska Obrony Terytorialnej, które będą co metr stały na polskich torach, tylko przecież nie w ten sposób się zwalcza akty terroru, tylko poprzez działanie służb specjalnych. Tymczasem, jak widać, te służby niestety za czasów Donalda Tuska i pana Siemoniaka nie działają najlepiej, zwłaszcza wobec wrogów polskiego bezpieczeństwa, bo one są bardzo szybkie wtedy, kiedy trzeba politycznie działać, kiedy trzeba staruszkę zatrzymać za to, że wpisała kontrowersyjny wpis na mediach społecznościowych wobec Jurka Owsiaka, to policja następnego dnia albo w nocy nawet jest w stanie się tam pojawić. Kiedy trzeba było w trakcie powodzi jakiegoś człowieka, który coś napisał w internecie, zatrzymać, to potrafili to robić w perspektywie minut czy godzin. A jeśli chodzi o terrorystów, ludzi, którzy dopuszczają się aktów sabotażu, to ci ludzie uciekają z Polski, bo rządzą nami niestety nieudolni politycy z koalicji rządzącej.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Dziękuję państwu za przyjęcie naszego zaproszenia. Życzę państwu dobrego i spokojnego dnia.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.